Before maybe 1 month, have 2 kilo. <laughs> Yeah.
What?
2 kilo, yeah.
2 kilo of what?
Gold.
What? You're kidding me.
Yeah. Yeah.
What? Show me again. <laughs> Show me again. I didn't believe it. What? But it's not gold. It's probably this.
Gold.
Really?
Yeah.
No way, mate. I siemanko, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Detect Travel. Jestem dzisiaj na plaży z Equinoxem. Lampka zabrana, ale już się rozjaśniło. Jestem od jakiejś, nie wiem, od jakiejś niecałej godziny. <clears throat> Tam możecie zauważyć w tle jest jeden nurek, tam gdzieś jest drugi nurek. Jest nas w sumie trzech. Rozmawiałem chwilę z nimi i mówią, że <clears throat> tutaj praktycznie na tej plaży nie wyszło im ani razu żadne złotko, także niestety, ale będę musiał się pakować do wody, bo tutaj żadne sygnały praktycznie nie wychodzą na tej plaży, tak jak zresztą mówili. No i w sumie wspomnieli o tym, że wpadło im tutaj na tej plaży, w sumie w wodzie, około, mówi, od pół kilograma do kilograma złota. No trochę duży rozstrzał. Nie wiem, czy się troszkę nie chwalą. <clears throat> Na pewno złotko wpadło, to nie wątpię i to sporo. Ale czy pół kilo, czy kilo, no to kilo trochę ciężko. W każdym razie byliby trochę bogaci. W każdym razie myślę, że jeszcze się trochę tutaj pokręcę na plaży, zobaczę, co wpadnie. No i zobaczymy się przy pierwszym dołku, także hejo.
Jest tutaj, zobaczcie. Tu jest krągłość. Całkiem przy brzegu. Wow. I mamy jakieś dwa, nie wiem co. Jakieś indyjskie wygląda. Republika Jugosławia. Wow. No proszę. Republika Jugosławia.
Takie fanty? No to grubo. <laughs> Lecę dalej. Zobaczcie, co wykopał król zawleczek i polmosów. <laughs> Póki co, a tu jest jeszcze jakaś taka nie wiadomo co.
Żadna to mi rzecz archeologiczna raczej. Ale może być stara. W każdym razie jest to aluminium. <clears throat> Nie ma co sobie tym głowy zaprzątać. Jedna łuska. No i wpadł jeden euracz. Wierzcie mi bądź nie, ale na razie żadnej chorwackiej monety. No, grubo się zapowiada. Więc chyba będzie trzeba wchodzić do wody. Tak jak chłopaki mówili. Nic nie wychodzi na plaży, a wychodzi coś w wodzie. Jeszcze chwilę pokopię, jest godzina 5, czyli jest 6, jeszcze zegarka nie przestawiałem. Polecę tutaj jeszcze 2 godziny, pohasam trochę w wodzie, zobacz tak do kolan co wyjdzie. Bo zrobiłem tutaj trochę tego pasu przybrzeżnego i jak na razie to widzicie same polmosy i zawleczki, także nic naprawdę ciekawego, jak chcecie <laughs> szukać w Chorwacji. Także tak, no 1 euro, 1 euro, zobaczymy, czy wpadnie jakaś kuna w końcu. Do następnego.
I już także ją widzę. Odkopana. Jest kuna. Kurczę, jest kuna. Jedna kuna. Pierwsza. Pierwsza moja w Chorwacji
w tym roku. No to jest gitara. I wcale nie wyszła na plaży, wcale nie wyszła tutaj troszkę głębiej. Zobaczcie, tutaj z tego pasa, całkiem przy samym brzegu. Ale bije tak jak cała inna reszta na zawleczkę. Zresztą chyba dwie kuny też tak biły tutaj póki co. 2017, jedna kuna. Pierwsza <laughs> i chyba mam nadzieję, że nie ostatnia. Dobra, do następnego.
Aha, już chyba widzę, kojarzę już po pierwszej monetce. Jest tu napisane nawet Jugosławia, więc jest to znowu kolejna monetka jeszcze sprzed rozpadu
Republiki Jugosławiańskiej. Także jest kolejny moniaczek. Co prawda nie nowy, ale kopiemy perelki chorwackie. <laughs> Do następnego, hej. No i wskakuje kolejna monetka, tym razem już bardziej obecna, jednak trochę poczochrana przez te fale. Widzę tutaj dwójkę, jest to część kuny, czyli 2 lipa. Nie ma lipy. <laughs> Jest kolejna monetka. Nie jest źle. Tu w tym pasie coś tu zawsze będzie siedzieć. Zawsze coś tutaj woda będzie wypłukiwała.
Troszkę odgrzebałem przy wierzchu i przegrzebałem ją. Ja już ją widzę. Jest dwójeczka.
Jest dwójeczka. Jest gitara. Pierwsza dwójeczka. Gdyby ktoś chciał wiedzieć, sygnał ID 14. Trochę większa jak jedynka, więc musi ciutkę wyżej bić. Także ląduje do kapsy, a ja lecę dalej.
I jest 2 kuna. Tym razem ta troszkę bardziej zarośnięta. Coś zaczyna się ruszać, jak wszedłem do wody, także jest tutaj trochę lepiej jak na plaży. Dobrze jednak chłopaki mówili, że w wodzie znajdę więcej, także o, tutaj się spotykają na pogaduchy, pewnie coś znaleźli. <laughs> Ale ja lecę dalej. Any luck, mate? You find something? Coin or something better than coin? <laughs>
But I find and
Yeah, just a couple of coins. Also with Yugoslavia.
Yugoslavia.
Yeah, also. But nothing on the beach. Just a little on the water.
Yeah.
Just a couple of coins.
Yeah.
But not much.
Maybe where is a coin? Maybe have a ring. Oh, it's old, maybe 100 years.
Oh, really?
Yeah.
Hmm. So, but we are still before season, so it's not much, I think. Coins and rings and stuff like that.
Here.
Yeah. And at this moment.
This moment, not too much. Before maybe 1 month, have 2 kilo. <laughs> Yeah.
What?
2 kilo, yeah.
2 kilo of what?
A gold.
What? You're kidding me?
Yeah. Yeah.
You should be a rich man.
I find 600 grams,
Oh, that's good.
and my friend find maybe 70, 100 grams.
That's impressive. Wow. Quite much.
Yeah.
Quite much.
And I another beach, I in one day find half kilo.
What?
Yeah.
Sounds like, you know, something unbelievable. Unbelievable story. What? Show me again. <laughs> Show me again. I didn't believe it. What? But it's not gold. It's probably this.
Gold.
Really?
Yeah.
No way, mate.
No, no, no.
No, oh, that's fine.
No, for
There is inside, yeah, that's okay. There's inside some numbers, you know, as a 24 carats or something.
a number, not 24, maybe
Because 18 karat, 14 carats.
14. 14.
Yeah, because plenty of them, which is you find, it's not a gold, of course. It's just, you know, shit metal.
Yeah.
But yeah.
I have here maybe 30 grams. No,
How much did you find this year?
maybe 2-3 kilo.
What? You're kidding me? <laughs> You're kidding me, mate.
And I play with detector 10 years.
Oh yeah, that's another story. Yeah, that's another story.
Yeah, and I find maybe 25 kilo in 10 years.
That's impressive. That's impressive. Mamy pierwszą piątunię. Jest i pierwsza piątunia. Zobaczcie. Bije także na 14. Wiecie, co jest najlepsze, nie? Że złotko i zakres od 1 do 5 kuna bije w złotku, także praktycznie można wszystko sobie wyciąć, szukać tylko i wyłącznie takiego złotka. Jeśli ktoś chce oczywiście się nastawić bardziej na monety jak na złotko. Ale ja się nie poddam i także będę szukał w wodzie, być może jutro zobaczymy. Jeszcze chwilę sobie pochodzę na plaży, także zobaczymy, co wpadnie. To znaczy tu w tym pasie takim nabrzeżnym. Także do następnego, hej. Ludzie już zaczynają powoli przychodzić. Jeden nurek już odszedł, ten, z którym gadałem, widzieliście, o czym mówił. To jest normalnie sen detektorysty. <laughs> To jest sen. Drugi jeszcze został. Przyszedł dokładnie w podobne miejsce, gdzie tamten non-stop szukał. Nie wiem, czy tam nie jest jakieś zrzutowisko tego złomu bądź złotka. Sam zobaczę. Być może za jeden dzień, być może jutro. Także tak. Tymczasem znowu wpada piątunia. I dokładnie w tym samym miejscu. Także tu wpadła mi dyszka. No super. Chociaż coś wpada i jest pozytywnie. I jest dobrze. Hej. Kurczę, ludzie już się powoli zaczynają schodzić. Teraz taki kolejny zestaw. 6 kuna wpada z jednego miejsca. Jest dobrze. Kolejny zestaw. Dalej tutaj się kręcę koło tego <laughs> jednego kamienia. I 3 kuna jeszcze wpada. Zdecydowanie trzeba przyjść tutaj z sitkiem, bo takie brodzenie w wodzie plus, wiecie, wyławianie ręką, no jest ciężkie. Jest na pewno cięższe niż z sitkiem. Mam takie plastikowe, zresztą widzieliście już poprzednio, nieraz żółte. Taki mały zestawik.
Ja jeszcze chwilę lecę dalej i powoli będę się zawijał, bo już ludzie naprawdę wskakują do wody, także nie chcę im za bardzo przeszkadzać. Także do następnego, hej! No i siemanko, witam Was kochani spod baldachimu. Takie włościa. Także słuchajcie, plaża, totalny niewypał. Myślę, że można sobie podarować wszystkie plaże, bo pewnie są przeszukane dobrze. No woda swoją drogą. Widzieliście, co pokazywał ten kolega Nurek. Masakra. Jest naprawdę o czym marzyć. <laughs> Nie wiem, czy jedno z tych chociaż znalezisk jego było złotkiem dzisiaj. Fajnie byłoby, bo to znaczyłoby, że naprawdę trochę tam jeszcze tego zalega. W każdym razie któregoś dnia na pewno tam uderzę do wody. Być może będzie to następnym razem. Także tymczasem zobaczcie, co wpadło przez te w sumie 2 godzinki z groszem, jak chodziłem we wodzie, bo na plaży mówię, no lipa, tutaj gdzie te wszystkie są, wiecie, tutaj parasolki i te leżaki, lipa tak samo, polmosy i zawleczki. Także zobaczcie, co wpadło przez te 2,5 godzinki. Wpadły 3 piątki, 3 dwójeczki, 3 jedynki. Także fajnie, początek myślę, że udany. Jedna lipa wpadła, czyli 20, poczekajcie, 15, 24 kuna, tak. Jedna lipa, dwie jugosławiańskie monety starsze, 1 euro i w sumie wyszło jako pierwsze. Pierwsza monetka to była. No i dziecięcy taki pierścionek. Już go nie nagrywałem, bo to aluminium całkiem na brzegu przy wodzie, więc lekkie fale go niosły. Nic specjalnego na pewno. Także tak to się w sumie, słuchajcie, kochani, prezentuje na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało i chcecie widzieć więcej, zostawcie łapkę w górę, także nie zapomnijcie o subskrypcji, a także dzwoneczka, bo jeśli to zrobicie, będziecie pierwsi, którzy dowiedzą się o nowym filmiku na tym kanale. Także zapraszam do oglądania. Dzięki, że byliście do końca. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hej!